Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać moją kolekcję gier. Więc dobrze, zacznijmy sobie od PlayStation pięć. Standardowo G T A pięć, dosyć podstawowa gra. Żałuję, że nie kupiłem sobie wersji na PlayStation cztery, ponieważ tam dosyć była fajniejsza, jeszcze miała w dodatku mapę, no ale nadal fajna gra. Yy, to jest chyba trzecia moja ulubiona gra na... Nie, to jest druga ulubiona gra na PlayStation pięć. Yy, mamy teraz Spidermana dwa. Ym, oczywiście yy, tak. Pierwsza gra na PlayStation pięć, którą miałem. Przeszedłem to w jakieś dwa tygodnie. Wiem, że to dosyć długo, ale mam to na dziewięćdziesiąt chyba osiem procent ukończone. Więc to i tak było dosyć ten. Yy, dosyć fajna gra. Chciałem ją od razu na premierze, ale niestety PlayStation pięć nie miałem. Kolejna gra yy, na PlayStation pięć to God of War Ragnarok. Moja najbardziej ulubiona gra ze wszystkich tutaj na PlayStation pięć mi chodzi. Yy, no, jest dosyć zarąbista. Yy, tak jak mówię, tego też nie miałem od, na premierze. No i co? No i po prostu jeszcze jej nie przeszedłem. Teraz PlayStation cztery, o ile się nie mylę, bo chyba już nie mamy nic z PlayStation pięć. Nie. No to zaczniemy sobie Red Dead Redemption dwa, też bardzo dobra gra. Ym, nie zwracajcie uwagi na to. Yy, no jest to po prostu fajna gra. No i oczywiście jeszcze zostało nam Harry Potter Collection, który dostałem na święta, również z Red Dead Redemption dwa. Jest to też bardzo fajna gra. Yy, no ale troszkę gorsza od Red Dead Redemption. No to ma PlayStation pięć i cztery mamy za sobą, ponieważ play, na PlayStation cztery mam grę jakby, żeby mieć wsteczną kompatybilność. No to teraz Xbox trzysta sześćdziesiąt. I od razu mówię, że po prostu wszystkie moje fizyczne gry chcę wam pokazać, ponieważ dużo nie pokazałem na PlayStation pięć, a bo mam je kupione za pomocą konsoli. To zaczniemy sobie od Xboxa. Tutaj. Ym, no, Lego, Lego Movie The Video Game. Yy, no jest to spoko gra, tylko że ja za bardzo tych gier pudełkowanych nie używam, ponieważ ja je wziąłem od mojego wujka, tam mam, tam mamy Xboxa. Yy, no jest to fajna gra, tylko ja mam yy, jej rumsa tam pobranego, co nie, wujek pobrał. No to kolejna gra, Lego Avengers.
Bardzo fajna gra, polecam wam wszystkim. Y, To są zawarte tam dwie części Avengersów pierwsze. Yy, I mam nadzieję, że kiedyś powstanie Lego Avengers dwa, coś w tym stylu, które będzie miało dwie części następne. Lub jeżeli to powstanie, to już myślę, że będzie miało trzy lub cztery nawet części, ponieważ jak wiecie, niedługo wychodzi Avengers Doomsday, a później wychodzi Avengers Secret Wars. I po prostu na nie czekam i mam nadzieję, że też powstanie gra y, Lego z tych wszystkich innych części. No jest to spoko gra, tak jak mówię. Y, I polecam wam ją kupić. Jest też wersja na PlayStation cztery, którą chciałbym bardzo. Yy, może kiedyś kupię sobie te wszystkie trzy części na PlayStation cztery, bo jest taka wersja. Dobrze. I teraz mamy Kinect Adventures. Yy, o ile się nie mylę, to jest chyba do, yy, to było chyba dołączone. I tak w ogóle jeszcze mam tutaj Minecrafta, który nie działa. Nawet jest podpisany markerem. Yy, wyjmę, o. Nie działa, ponieważ zawiesiłam, zawiesiło mi to kiedyś konsolę. Ale na szczęście wystarczyło ją zresetować i zadziałała. I więcej razy nie próbowałem tego odpalać. Yy, no i co? No i Kinect Avengers jest spoko. Oczywiście potrzeba do tego Kinecta, czyli najlepszego, jak według mnie, yy, najlepszej rzeczy w Xboxach chyba. Oprócz Halo i, i Forza Horizon. Ale no jest to fajna rzecz. Fajna gra. Dosyć mało znana, o ile się nie mylę. Ale taka fajna, pominięta dosyć gra. Dobrze, więc mamy Diablo trzy, w które nigdy nie, którego nigdy nie odpaliłem. W ogóle to te wszystkie gry na Xboxa trzysta sześćdziesiąt były dołączone do jakby na, do, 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 do Xboxa, jak był kupywany. Yy, to jest, o ile się nie mylę, jedyna gra, w którą nigdy nie grałem z tych wszystkich. Tak. To jest bardzo fajna gra. Widziałem gameplaye i muszę kiedyś to odpalić. Koniec, kropka. Yy, o ile jest w środku płyta, bo ja nawet nie sprawdzałem nigdy chyba. Czy w środku jest płyta od Diablo? Jest Diablo. Ty, nawet jest instrukcja. Paragon jest jeszcze. Paragon. Łoma... Jakie to fajne. Dobra. Yy, jest, <laughs> jest. Z Empika to jest. I było to kupione w roku... W roku, w roku, w roku... Gdzie tu pisze rok? Chyba nie ma daty. Nie no, musi chyba być. Empik S P Z O O. Warszawa.
Nie. O nie, jest! dwudziestego ósmego października dwa tysiące trzynastego roku. Ta gra jest kupiona trzynaście lat temu. Prawie że. No, ludzie, to jest naprawdę fajna gra. Naprawdę, bo widziałem gameplaye. Muszę ją kiedyś zacząć przechodzić. I przejdziemy sobie dalej do pudełka, które chyba nie jest oryginalne, bo nigdy nie mieliśmy do niej karteczki. Jest to Xbox trzysta sześćdziesiąt Classics, Lego Star Wars The Complete Saga. Yy, Jest to gra, którą <laughs> mam romsy na yy, mojej konsoli pełno rodzajów. Na telefonie mam wersję i tak dalej. To jest gra, którą w ogóle przeszedłem z cztery razy. Yy, No i jest to fajna gra, chociaż wolę dwie części osobno, ponieważ to takie ma jakby... No, tamte dają takie inne uczucie, trochę fajniejsze w graniu. No dobrze, to nie ma chyba oryginalnego, tak jak mówię. No i jeszcze mamy Lego, Lego Hal, Hal, Harry Potter lata pięć siedem. Też bardzo fajna gra, którą mam na PlayStation, właśnie wcześniej pokazywałem, tylko że kolekcję je miałem. Yy, instrukcja jest oryginalna, lecz niestety nie ma wkładki jakby do pudełka. Też fajna gra, tylko jak yy, ten Xbox tam był kupiony, to byłem yy, mały i nie byłem za bardzo zajarany Harrym Potterem. I za bardzo w to nie grałem. Więc przejdziemy sobie teraz do Nintendo Switch. A widzę, że na wierzchu mam FIFA dwadzieścia trzy, którą mój brat zgubił, ponieważ to nawet nie ja ją kupowałem, to mój brat, no bo to mój brat jest bardziej piłką zajawiony. Yy, pomijmy ją sobie. No to Lego Marvel Super Heroes dwa. Bardzo fajna gra też, którą, tak jak mówię, te wszystkie Lego Marvel Super Hero czy tam Lego Marvel Avengers są fajne. Polecam wam je wszystkie. Yy, no to była w ogóle jedna z pierwszych gier, ponieważ ja ją dostałem na komunię razem z Nintendo Switch. Też fajna gra, tylko szkoda, że yy, nie ma niektórych podstawowych bohaterów, lecz są takie bardziej pomijalne postacie. Na przykład nie ma Fantastycznej Czwórki w ogóle, albo Iron Man ma tylko dwa stroje. Ale pomijając to, jest fajna gra. Fajna fabuła i w końcu jest polski dubbing. No to przejdziemy sobie do kolejnej gry, czyli yy, Cartoon Network Adventure Time Pirates of the Co tam pisze? N... N H Read and Children? To się chyba tak czyta. No fajna gra. Nie mam wersji fizycznej, tylko mam kod do niej. Tak jak wy, no tam na przykład Avengersy też były. Yy, kod już wykorzystany, więc sobie nie wykorzystacie. Yy, szkoda, że na jednego gracza. Myślałem, że będzie na czterech, no ale może być. Dosyć fajna gra. Yy, Lego D C Super Villains, czyli jak to Villains? Coś takiego. Yy, też fajna gra, tylko, tylko co? No fajnie, że grasz postacią, którą sam stworzyłeś. No i co? Też ją przeszedłem. Większość gier na Nintendo Switch przeszedłem. Kao the Kangaroo. Yy, fajna gra. Też polecam. Yy, Kangurek Kao. Polski dubbing, fajnie. Te pierwsze części były dosyć fajniejsze, ale ta też jest bardzo fajna. Lubię Kangurka Kao. Dobrze. I przechodzimy do kolejnej gry, którą jest Asterix i Obelix y, X X L trzy The Crystal Menhir, chyba tak to się czyta. Dostałem to w ogóle na urodziny mojego brata, jest to fajna gra dosyć. Fajnie, że jest na dwie osoby. Mm. No i co? No i po prostu fajna jest ta gra. Yy, ją prawie, że przeszedłem, wam powiem. Prawie, że. Ale nie do końca. Większość gier jest w ogóle w etui, więc tutaj nie ma za bardzo. E, Untitled y, Goose Game. Be House House. Y, też bardzo fajna gra, y, którą wam polecam na komputery, też jest fajna wersja. Szkoda, że taka krótka, bo ja ją wymaksowałem na sto procent już, a szkoda, że taka krótka. Ja bym, ja bym zobaczył jakieś dodatki do niej, więcej dodatków. No, polecam wam tą grę, to jest po prostu gra logiczna, że tak ujmę trochę. Mm, I wnerwia się tu po prostu ludzi. Lego Ninjago, yy, Lego Ninjago y, The Movie, jakoś tak. Ale to jest, mam tu wersję jakąś po nie wiem jakim to języku. La Ninjago y, Pelusia el Video. Video. Y, no fajna gra. Y, przeszedłem ją, ale fabułę. Fabułę przeszedłem. Tro-, dużo dosyć tam postaci zdobyłem. Y, I co? No polecam wam ją również. F C dwadzieścia cztery również mojego brata. No to nawet za bardzo w nią nie gram, no ale tej przynajmniej chyba nie zgubił. No jest.
Yy, dobrze. Ale ta górka się już zrobiła. Yy, Lego World to dostałem na święta, to widzieliście już rok temu. Dwa lata temu, to już było dwa lata temu. Yy, na odcinku świątecznym ze składania klocków Lego. Nie, z prezentów. No i dostałem również Lego Worlds. No fajna gra. Fajny taki sandbox. Pokémon Violet. Ym, fajna gra. Taka średnia generacja, ale zarąbista gra. Yy, I od razu wam mówię, że nie kupię Pokémon Legend Z. Yy, I nie kupię Pokémon te nowe, jak one się nazywały. Nie, ponieważ ten system walki nowy jest taki zrąbany, że nie, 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 nie ma szans. Najlepsza część jak... Oho. No i wracając do tematu, najlepsza gra... Yy... Zatrzymaliśmy się na najlepszej grze. To była Pokémon yy, Omega Ruby. Czy tam, wiesz, wiecie, z tej generacji. Dobrze. Następna gra, jedna z fajniejszych. Super Mario Bros. Wonder. Yy, no, jest to fajna gra. Takie Super Mar- New Super Mario Bros. Że tak ujmę. No, ale wiadomo, tam nowe moce są. Tutaj widać, no. New Power Ups. Yy, no i jeszcze to tyle. Yy, jeszcze mam Fortnite'a dwa, ale to pomińmy. Yy, przejdźmy sobie do najliczniejszej kolekcji, czyli do P S P, PlayStation Portable. No to zacznijmy sobie od wersji gry, którą nie mam pudełka, ale to jest naprawdę fajna gra. Lego Batman jeden. To była pierwsza gra Lego Batmana. Ale naprawdę fajna gra, wam polecam. Na... Najlepsza wersja jest według mnie właśnie na P S P. Bo na... jak grałem sobie na PlayStation pięć z yy, tego, z PlayStation Plusa, to takie średnie, ale na P S P to jest właśnie najlepsza ta, najlepsza wersja. Yy, kurde, tak mi miga. No, mamy teraz yy, Lego Harry Potter lata pięć siedem. Również już trzecia <laughs> wersja tego, ale ona się różni akurat. Ona wygl- ona wygląda w końcu inaczej w środku. No, jest to trochę gorsza wersja tamtego, ale jest to nadal dobra gra. Yy, ją, o ile się nie mylę, przeszedłem, ale nawet nie wiem, ponieważ moje P S P jest w yy, naprawie.
I bym musiał, i dopiero jak je odzyskam, o ile je odzyskam, o ile się naprawi, to, yy, to sprawdzimy sobie ten save. Gran Turismo, czyli moja jedyna gra wyścigowa, yy, która jest naprawdę dobra. Naprawdę polecam wam Gran Turismo. Gran Turismo jest troszeczkę gorsze według mnie od Forza Horizon, ale Gran Turismo to jest po prostu lepsze jest według mnie od Need for Speed. Przepraszam fanów Need for Speed, ale no dobra, Underground jest Underground jest wyżej tego, ale sorry fani Need for Speeda, yy, to jest lepsze, jak według mnie. Gran Turismo oryginalny. Więcej nostalgii to w sumie może daje i dlatego, ale Pira- Lego Piraci z Karaibów. Yy, w ogóle to ja dostałem tyle gier Lego na to P S P. No, Lego Piraci z Karaibów, no, no co więcej powiedzieć, no po prostu ta gra tylko przeportowana na P S P. Dosyć spoko. Little Big Planet, czyli po prostu <laughs> zarąbista gra, która jest przeznaczona, myślę, że bardziej dla osób w wieku yy, młodszym, ale po prostu ta gra jest tak naprawdę dla każdego. Niby dla takich, wiecie, pięciu, sześciu, siedmiu latków, ale ona jest po, dosłownie według mnie dla każdego, każdemu to polecę, każdej grupie wiekowej. Po prostu jest super. Ym, to musimy sobie szybko przelecieć. Dobra, Toy Story trzy to jest gra, która była kupiona przez mojego brata, tak samo jak e, ten, tak samo jak Little Big Planet, ponieważ to są gry jak, no P S P, jak kupywałem sobie gry, jak to była moja jedyna konsola, no to mój brat miał z cztery lata? Poczekaj, no z cztery pięć lat. No bo ja gdzieś miałem wtedy siedem osiem lat. No bo ja, to P S P to była moja pierwsza konsola. Druga to była, był Xbox. Ym... Znaczy pierwsza to w sumie był Pegasus, no ale dobra. No to jest po prostu taka średnia gra. No, średnia, słaba, po prostu to jest takie... Nie dość, że jeszcze mam wersję, w której nie ma angielskiego, dosłownie. Spójrzcie sobie na języki. Kurde, nie, nie chcę złapać. No, no widzicie, o, po flagach, że nie ma. Dosłownie nie ma angielskiego. Jeszcze polski da się przeboleć, bo po, z angielskiego to coś się tam rozumie. Ale że nie ma angielskiego języka w grze? No ludzie, no. Dobrze. Mamy teraz...
Nie. Nie, ktoś się powiedzieć. Mamy teraz Ultimate Alliance, czyli też bardzo fajną grę. No i co? No i wersja na Game Boy Advance jest nie powiem jaka, ale tak to Ultimate Alliance wymiata jak według mnie. Jest fajne. Dowiedziałem się w ogóle ostatnio, że Ultimate Alliance dwa też wyszła na P S P. Muszę sobie kupić, bo na Xboxie mam y, Ultimate Alliance dwa, tylko że w wersji tam wersji yy, na Xboxie. I ona jest naprawdę dobra, więc muszę sobie kupić. No też bardzo fajna gra. Yy, o ile się nie mylę, no, da się w czwórkę grać i to jest właśnie fajne. Tylko szkoda, że ja mam wersję P S P. Dowiedziałem się, że ona jakaś chyba unikalna, rzadka jest, kojarzę, yy, która nie ma dostępu do internetu. Yy. Ona się jakoś nazywała chyba P S P Street, Street Fat, czy coś takiego, bo ja, ja się ostatnio dowiedziałem, ja w ogóle nie wiedziałem, jak kiedyś chciałem sobie przerobić P S P, to ja w ogóle nie wiedziałem, która wersja, co nie? Którą ja mam wersję. No i dopiero później się dowiedziałem, że to jest inna, co nie? Że to jest jakaś inna, nie, nie żadne tysiąc cztery, tysiąc coś. Następna gra, czyli jedna z najlepszych też, Lego Star Wars dwa The Original Trilogy. Też bardzo fajna gra. Yy, jedna z nowszych, wam powiem nawet, ponieważ to jest druga najnowsza gra. Najnowszą jest Ghost of Sparta. Yy, no jest to bardzo dobra gra, jak według mnie. Yy, szkoda jedynie, że nie da się wybierać postaci na ten, na trybie, trybie, no jak macie wolny świat, szkoda. Następną osobą, osobą, grą jest Lego Ha- Harry Potter lata jeden cztery. Yy, też bardzo fajna gra, szkoda, że troszkę gorsza od tej zwykłej wersji na PlayStation pięć na przykład. No ale nadal dobrze, da, nadal wymiata. Yy, ta, o ile się nie mylę, chyba nie ma języka polskiego. Ale na pudełku ma. No ale dobrze. No to Indiana Jones dwa. No taka średnia bardzo gra. Zrymowałem, bo ten, bo tytuł też się rymuje. Indiana Jones dwa, przygoda trwa. Yy, no ale no wersja na P S P jest słaba, bardzo słaba. Ale zwykła wersja jest fajna. Ym, następną grą jest FIFA czternaście, również kupiona przez mojego brata, zanim mieliśmy Nintendo Switch. Yy, no może być. Fajne, fajna FIFA akurat. Pochwaliłem FIFA. O nie!
Moja góra z gier się zawaliła. Dużo tego mam naprawdę. <laughs> Trochę za duże. Dobra, najnowsza gra na P S P, która została kupiona rok temu na Dzień Dziecka. Y, God of War Ghost of Sparta, czyli Duch Sparty. Najlepsza gra, jak według mnie i jak według innych, na P S P. Gra i jeszcze tym bardziej w wersji polskiej, w dubbingu polskim. Yy, no, każde zakończenie musi mieć początek. I to jeszcze ma w ogóle sk- unikalną skórkę Deimosa do God of War trzy. Yy, niestety God of War trzy posiadałem jedynie przy pomocy pakietu PlayStation Plus, ale mam nadzieję, że kiedy wyjdzie re- zremasterowane, we- re- zremakeowane wersje wszystkich gier, trzech, wiecie, że ma, no fani God of War wiedzą, że ma wyjść, yy, to mam nadzieję, że też to będzie działać. O, i tak w ogóle, yy, <laughs> dopiero wczoraj się dowiedziałem, że Sons of Sparta już wyszło. Matko, jak to szybko minęło, przecież ja dopiero co wy wysyłałem e, mojemu koledze zwiastun tego, no ale dobra. Yy, Up od Disneya, też fajna gra dosyć. No po prostu biegasz ze starym dziadem i tym chłopakiem, no. I robisz różne rzeczy. Super Hero Squad. To jest taka nawet dosyć dobra gra. Tak samo jak Little Big Planet, chodzi mi, że dla każdej grupy wiekowej, jak według mnie, nie tylko dla tej przeznaczonej. Ale no, mogłaby być troszkę lepsza. No i ostatnia gra, czyli też jedna z fajniejszych gier na to. Co ja tutaj mam, dwie płyty? Nie, nie wiem, czemu to takie ciężkie. Yy, Iron Man dwa The Video Game. Też fajna gra. Szkoda, że troszkę gorsza niż na inne konsole. No ale nadal dobra. Yy, no i tak by się prezentowała moja kolekcja gier. Yy, no wpadajcie na moje, moje drugie konto i trzecie na YouTubie, czyli tam Dotknij Trawy i kolariko O G. Możecie zostawić subskrypcję, jeżeli teraz jesteście. Yy, napisać jakiś komentarz. No i co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Żegnam was. Pa!